Dobra, jesteśmy tutaj w zakazanym terenie. Obok tych wysp wulkanicznych. Regionu wulkanicznego, bardziej bym powiedział. Nie, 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 nie. Uff, nie trafiłem. I dzięki Bogu. Dobra. Sprawdźmy. Ten mnie atakuje naprawdę. No dawaj, pokonaj ich. Kurde, no. Uciekaj, kurde. Złap się. Dobra, dostałem porządnie w dupę, ale przynajmniej złapałem dwa nowe pale. No, przepraszam za słownictwo, ale nieraz się potrafi wyrwać. O, te nie są aż takie rzadkie, bym powiedział. Serio. I proszę. Tak się łapie pale. Znowu maraton łapania rzadkich pali. Odpalony. O, maki. Dawaj, pokonaj go szybko. Bushi. Ej, co to za atak? Tu demel złapany. Znaczy, no. Trafiony. Dawaj, no skup się, złap się. Idealnie. Szlachetny? 37%. I co mnie ciekawi, czym się różni? No dawaj, złap się. Dobra, te poświęcę, bo tamtych mi się nie chce. Są zbyt cenne. Super. Rzemieślnik. O, i ten ognisto smoczy wąż. Pewnie mi się przyda.
Dawaj, maleńki. Ale to z nim walcz, nie ze mną. No, popisałeś się, naprawdę. Dawaj, złap się. No za pierwszym razem, no, posłuszny. Masywne ciało. Fajna pasywka, naprawdę. Ona chyba zwiększa obronę, prawda? No powiem wam, że udane łowy. Mimo wszystko. I jeszcze to. Dziennik Lili. Ona była bossem, prawda? Wieży. Złapie się. Aj, użyj mi tego bola, ale nieskończona wytrzymałość. Daj ty święty spokój. Aj. No. Okazał się... Ej, mamy kolejnego. Dawaj, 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 dawaj. Kurde. Nie, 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 bo umrę, bo umrę. Chociaż teraz jak miałbym umrzeć, nie byłoby aż takie złe. Znaczy wiecie o co mi chodzi. Mam już pewne osiągnięcia, więc nawet bym powiedział, że sam się to prosiłem. No ale mówię, no udało nam się złapać parę fajnych pali, godnych walki, więc wyruszenie na naszego przeciwnika będzie jeszcze łatwiejsze. Tylko tak. Zobaczmy je. Powoli nam się miejsce kończy. 4 do rozpalania. Nam pół biedy, że to pacyfista. Ale czekaj, mamy tak. Bushiego, który zajmuje się drewnem. Mógłbym ich dać po prostu do drewna.
Ale czy potrzebujemy go aż tyle? Powiedziałbym, że zależy kiedy. Dobra. Bushi odchodzą na razie. A ja sobie biorę tych dwóch dżentelmenów. I w sumie mogę wziąć sobie tego. Mają dużo lepsze rozpalanie. I co tam jeszcze? Kogo mogę wymienić? No na razie wygląda to chyba w miarę okej. Tylko... Więc tak, porównajmy. Jeszcze tycho naszych furasów. Wzmacnia ataki płonący. Płonące powinno być. Literówka chyba. Podczas jazdy. No i tak. Tego spotkałem, tego spotkałem. Te złapałem. Tego mi jeszcze chciał złapać. I to właśnie tych gniazdo spotkałem. Jak mnie wyeliminowali i wylogowali z życia. Grzyby i czerwone jagody. Fajnie jakby mogli w bazie produkować te grzyby. Dobra, ale mniejsza o to już. On. Lodowego nie złapałem, ale złapię. Czekaj, będąc w drużynie pomaga w... Zwiększa mój maksimum, nie udźwig, ale pojemność ekwipunku. Ciekawe jak to wygląda. Będę musiał to przetestować. I do transportu jest fajny. Jakbyśmy go mieli chociaż jednego w bazie. Wyszkolonego odpowiednio. Nie wiem jak ten lodowy. Mamy też tą mroczną odmianę. Ten ognisty ptak. Powiem wam, że ja go widziałem u bossa. I był świetny. Sam go chciałem mieć. Tego też spotkaliśmy, mi się wydaje, albo ja go spotkałem w czasie gry. Kurde, gdzie one są? O, tutaj. Ten jest płonąco mroczny, a ten tylko mroczny. I widzicie, i to jest właśnie to, że ta wersja wygląda super.
Ale jest mało, mało pożyteczna. Jakby, nie wiem, dali jej 2 do górnictwa. Wtedy byłoby ok. Albo, nie wiem, podlewanie, cokolwiek mogli jej dać. A jest gorsza od tej. W sensie pod względem przydatności do pracy. Nie wiem, może to jest plus, bo zajmie się tylko tymi trzema rzeczami. No ale według mnie to jest trochę niesprawiedliwe. Łowca mrocznych szponów. I nawet tutaj, tu jest ok, bo tu mają wyrównane. Nawet pandy są ok. I tutaj jeden podlewa, jeden podlewa, drugi podpala. No i to jest jakaś równowaga. Niektóre pale to są no pokrzywdzone, bym powiedział. Dobra, naprawimy ekwipunek. Chyba starożytne części mi się kończą. No dobra, mniejsza o to. Wyruszamy już na walkę. Tylko czy ja wziąłem? Obawiam się, że nie. Kurde, paldium. No, nie ma tego złego. Za chwilę wszystko ogarniemy. A też się w sumie zastanawiam, jak długo mają tą grę zamiar wspierać. Bo słyszałem, że mają też coś w zanadrzu. W sensie, że chcą, żeby to był gra sieciowa chyba? Jeśli dobrze pamiętam. Czy coś takiego przynajmniej. Właśnie, czy chcemy jakiegoś... O! Ale to jest ciekawe. Ale nie, chyba nie będę tego brał. Dobra, tak. Muszę parę rzeczy odłożyć. I mam epickie, a legendarne. Dobra, to te też mogę tutaj wsadzić. Chociaż myślę, że te były lepiej się wykluwały na pustyni. Dobra, mniejsza o to.
A to jest schemat opornej na ciepło metalowej zbroi. Co ona mi da? Tutaj nie. Tutaj muszę podejść. Ile cementu? Nie, jest lepsza od tej, ale nie. Oj, nie to. To też nie. Tutaj. No widzicie, na hak się przydaje. Będę musiał popracować nad jego lepszą wersją, żebym dosięgał do innych miejsc. I podręcznik. Mam 15 punktów. No daj po jednym dalej. I ten. Ziemia piaskowe tornado. Anubisa tego nie nauczę, ale mogę Momo tego nauczyć. Tylko czy ja chcę Momo tego uczyć akurat? Nie mówię, że nie chcę, ale że tego typu owoce będą przydatne dla tych pali, których już będę używał na stałe. Na przykład tego meteorytu. Nauczyłem jakiegoś pala. Był fajny, ale no niestety powiem, że zmarnowałem go. I tak. Ogarnięte? Chyba tak. Znowu bym palium nie wziął. Jaka ze mnie... Dobra. Skały tutaj nie mam też. I lecimy. Może tam powinienem już bazę budować? Chociaż trochę. Ale nie, no mówiłem, że chcę przynosić, jak już mam węgiel wybudowany. Myślę, że zrobię to między odcinkami. Jak znajdę fajne miejsce. Chociaż tu... Czy tu jest złe? Zdecydowanie nie. A więc tak. Budujemy. Anbu, pomóż. Ale nie przy tym. Tu pomóż. Przy budowie. A ja w tym czasie... Chodź do tatusia. Błagam, nie. Anbu. I widzicie? Tak to się robi. No dokończ. Dziki, twarda skała, umysł zen. Dobra. Tak, od poziomów zaczynamy. Ale boję się, że... Bo pale mogą być unieruchomione, tak? Czekaj, nie tak. Dobra. Wzywam.
Anubis, zlituj się, błagam, chociaż raz. Od razu z pełnej... Naprawdę. Obładowałaś mnie tym. Ja się tak łatwo nie dam. Idźcie. Miał być poziomami. Co się stało? Segregacja jest źle włączona? Górnictwo. Sortuj. Litości. Lećcie. Pokonajcie ją. Przewlekły głód, naprawdę. Wrzody. Czy ja was nie karmiłem? Po prostu rozwalcie ją. Ale patrzcie, jak im to łatwo idzie w sumie. Tylko będę musiał trochę o nich zadbać później. Kto odpadł? W sumie jeszcze nikt. Szok. Ej, ale takie pale też mogą trochę doświadczenie chyba zdobyć z walki z nią. Co je? A tak, skrzynia mnie zniszczyła. Powinienem chyba tą skrzynię postawić w jakieś inne miejsce, bardziej przyjazne. Co tu mogę zdać? Sztabek nie mam. No, zwykła drewniana. Nie, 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 błagam, nie, błagam, nie, wytrzymaj, wytrzymaj. I wygrałem. 3 podręczniki, fajnie. A tutaj będę musiał chować drewno i te wszystkie popierdółki. No, dobra, stawiamy jeszcze jeden zestaw. Tylko... A, tutaj był. Serio, nie mam kamienia. Będę musiał chyba sobie tam przemycić więcej materiałów.
Bo nawet, no widzicie, na kolejny powód, dla którego powinienem mieć jakąś bazę osobną. Dobra. A schemat to był tak, dla zbroi. Jajo pala też mam. A tak, nie tutaj. Te fragmenty mogę tu położyć. I spróbuję stworzyć kolejne te tabliczki. Tylko kurde, gdzie? To było tutaj? Zabicie mnie, ja wam nie powiem. O, jeszcze lepsze bole mam. Ale... 9, tak? Dobra, niech będzie. A naprawdę, gdzie ja je mogłem stworzyć? No nie mówcie mi, że zgubiłem to. Zabicie mi, ja sobie nie przypomnę. Może ja muszę je mieć przy sobie? Może to jest rozwiązanie? Ale no mówię, widzicie. Chwila nieuwagi, coś może nam przemknąć przed oczami. Przed naszymi pięknymi oczyma. O, jest. A poczekajcie, upuszczę to. Upuść. I nie ma. Czyli to tłumaczy, że pojawia się tylko wtedy, kiedy mogę ją stworzyć. Szybko. Dobra, ale ile to nagranie ma już? No niestety. Będę musiał skończyć. Myślę, że jeszcze na jedną walkę możemy sobie pozwolić, ale nie z naszym przeciwnikiem, a z jakimś bossem. Bo jest ich dość sporo. Ale jajko jeszcze wykluję. I za minutkę będziemy mogli też wykluć to mroczne jajo jedno. A ten jaszczur.
Mamy też jeden mroczny w kieszeni. Dobra, bawimy się. I tak. Wyślę palę do pracy. Złapałem parę ognistych, więc myślę, że powinno to przyspieszyć i zwiększyć szanse. Zapomniałem, tak? O czymś ważnym. No starość nie radość. No jak widzicie w moim wieku, to zobaczycie. I nie, nie jestem stary. Jestem po prostu sklerotykiem. Dobra. Nie mogę sobie na to pozwolić, by ich marnować. Ale zrezygnowałem z 3 bushi. Więc myślę, że będzie ok. A żeby tyle węgla tu było. Dobra, co tutaj mogę porobić? Ale w sumie tak tutaj dać bazę do wytapiania. Ale nie, to nie, to już nie będę kombinował. Wyślę ich na misję i złapię jakiegoś bossa jeszcze. Dużo pali mamy w kieszeni już, ale bez bossa to się nie liczy. Ale mam nadzieję, że wam się mimo wszystko podoba. No, ogólnie podobają odcinki z Pali. Bo to jest gra, którą naprawdę lubię. 45 minut i 80% z nagrody. No nie podoba mi się to. Bo te ogniste pale, muszę ich więcej złapać. Dobra, ale to następnym razem. Myślę, że zmieniam cel. Dobra, ruszajcie. Do zabawy. Trawiaste nie są aż tak silne, ale... Dobra, co my tu mamy? Tego króliczka możemy złapać. Jest naprawdę blisko i ciągle mnie korci, jak go widzę. W sensie, aby zawalczyć z nim. Nie pomyślcie sobie przypadkiem czegoś. Naprawdę wystarczy, że powiem jedną głupotę, a potem to idzie za mną całe życie.
Dobra, jest 35 poziomu. Bushi powinien sobie z nim poradzić. A ile? No nie bądź zazdrosny. Nie no. Nie udało się. A mogło być tak pięknie. Ale naprawdę, jak on bardzo Pokemona przypomina. To jest ciekawe. A to tylko dowodzi tego, że Pokemony nie są w stanie wykorzystać pełnego swojego potencjału. No dawaj. O, mam. Poszczęściło mi się. Ja nie odpuszczę. Złapię. I złapałem. Starożytne części dodane do ekwipunku, a pal w niewoli. Dobra, myślę, że to na tym możemy skończyć. Dzięki wszystkim za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie po sobie ślad, na pewno mi to pomoże. I mam nadzieję, że się widzimy za niedługo. Na razie.